Cześć! Dzisiaj projekt Denko. Przychodzę do Was z zużyciami produktów ostatniego miesiąca, a nawet w sumie może dwóch, trzech ostatnich miesięcy. Może nie przedłużając, po prostu pokażę Wam, jakie produkty zużyłam i pokrótce omówię, czy jestem z nich zadowolona, czy nie. Nie będę tutaj dzielić na różne kategorie, po prostu będę brać po kolei jak leci, aby było szybciej i sprawniej. Pierwszym produktem, jaki zużyłam, będzie to właśnie lakier do włosów Syoss. Tutaj mam Hold and Flex. Bardzo dobrze utrwalał fryzurę, nie sklejał włosów, pozostawiał taki delikatny efekt. Z daleka nie były to włosy takie widocznie właśnie spryskane, sklejone. Nie było po prostu oznak, jak ktoś patrzył z daleka, że one były spryskane lakierem. Utrwalenie było bardzo mocne, długotrwałe, bardzo wiele godzin się utrzymywało. Ogółem bardzo lubię serię tych lakierów do włosów z Syossa. Nie przepadam za odżywkami i szamponami do włosów, ponieważ strasznie wysuszają. Jednak seria z lakierami jest naprawdę na wielki plus. Dalej kolejne zużycia to maseczki z Perfekty. Pokazywałam je któregoś razu w ulubieńcach. Bardzo je lubię, fajnie nawilżają buzię, odżywiają, troszeczkę jest taka rozświetlona, orzeźwiona, bardzo fajnie się sprawdzają. Tutaj niby jest, że na dwie aplikacje, ale musimy pamiętać, że jeżeli już otwieramy taką saszetkę, to najlepiej od razu ją zużyć i resztkę wyrzucić do kosza. Tak, wiem, że to jest marnotrawstwo pieniędzy, ale niestety po otwarciu, gdzie ta maseczka przeważnie leży wtedy w łazience, gromadzi się tam mnóstwo niechcianych bakterii, które później wsmarowujemy sobie w buzię. Więc w momencie, gdy ta maseczka już nam się kończy, ewentualnie jeszcze trochę zostanie i nie starcza nam już, nie potrzebujemy więcej do nakładania na buzię, należy tą maseczkę wyrzucić i nie zwracać uwagi. Taka maseczka kosztuje niecałe 2 zł, a później mamy więcej problemów z cerą niż nam się wydaje, nie wiemy dlaczego, a to właśnie dlatego, że źle przechowujemy takie rzeczy. Dalej kolejny produkt będzie to puder z Eveline Makeup. Dokładnie tutaj jest jakiś anti-shine complex, czyli jest to taki puder delikatnie matujący. Zmatowienia dużego nie widziałam po tym pudrze, ale fajnie, fajnie wykańczał cały makijaż, fajnie wyglądał na buzi. Nie, w sumie nie wiem, czy wrócę do tego produktu, ale fajnie się sprawdzał. Kolejne produkty z kolorówki będzie to tusz. Tusz Maybelline Lash Sensational, ta fioletowa wersja, teraz na promocji w Rossmannie kupiłam sobie kolejne sztuki, mogłyście zobaczyć właśnie w haulu z Rossmanna. Fajnie się sprawdza, fajnie podkręca, rozdziela rzęsy, nie skleja ich, ładnie je wydłuża. Bardzo fajny produkt, zawsze po niego sięgam i Wam też polecam. Dalej będzie korektor, korektor z Lovely, ta różowa wersja. U mnie nie sprawdził się totalnie, nic u mnie nie robił. Przede wszystkim był dla mnie o wiele, wiele za ciemny, więc została jeszcze jego resztka.
Dostałam go kiedyś od mojej siostry, aby po prostu go sobie zużyć. Niestety u mnie się nie sprawdził, więc go wyrzucam, bo nie jest mi do niczego potrzebny. Kolejny produkt jest to Rexona o takim słodkim, bardzo słodko-kwiatowym zapachu. Truskawka i coś tam. No nieważne, jakieś słodkie, słodkie właśnie takie nuty zapachowe. Bardzo fajnie pachnie, fajnie utrzymuje się przez wiele godzin na ciele. Nie pozostawia białego osadu na skórze, jak niektóre właśnie dezodoranty. Ja bardzo lubię tą wersję w sprayu, zawsze sięgam po Rexonę, bo sprawdza się u mnie najlepiej. Dalej wykończyłam sobie takie zwykłe perfumy Adidasa. Jest to oczywiście dezodorant, tutaj 75 ml. Bardzo fajne, świeże, fajne takie do torebki na lato, żeby gdzieś tam wrzucić sobie, popryskać w ciągu dnia. Bardzo ładny, świeży zapach, taki nieduszący, dość długo w sumie całkiem się utrzymywał na ciele. Kolejny produkt jest to Isana żel pod prysznic, ta wersja tropikalna. Bardzo ładnie pachniał, niestety z wydajnością jest słabo, ponieważ bardzo szybko się kończy, pojemność to 300 ml, no ale żeby troszeczkę poczuć na ciele tego zapachu, tego produktu, to musimy niestety wziąć go odrobinę więcej. Nie pieni się jakoś za bardzo, ale fajnie, fajnie nawilża skórę, fajnie pachnie, taki orzeźwiający jest ten zapach. Jest jeszcze fajna właśnie ta wersja Isany, te takie mniejsze pojemności, więc naprawdę polecam Wam te żele, bo nie kosztują dużo, chyba jakieś 3-4 zł, czasami nawet 2 z kawałkiem na promocji. Kolejny zużyty produkt będzie to dziecięcy szampon do włosów. Ostatnio w pielęgnacji włosów mówiłam Wam, że mam problemy ze skórą głowy i muszę niestety dziecięcych produktów tylko używać. A więc wykończyłam właśnie szampon Bambi. Jest to stary jak świat szampon do włosów dla dzieci. Pamiętam go właśnie jeszcze z czasów, gdy byłam mała, byłam w podstawówce, więc sięgnęłam właśnie i tym razem po ten produkt. Całkiem fajnie domywał włosy, bardzo się pienił, nic złego z włosami i skórą głowy nie robił. Bardzo lubię te dziecięce szampony i myślę, że nieprędko wrócę do stosowania zwykłych, normalnych. A jeżeli mowa już o szamponach, to na pewno odradzę Wam zakup tych dwóch szamponów, ponieważ to przez nie właśnie nabawiłam się strasznego uczulenia na głowie, strasznego łupieżu, strasznej takiej skorupy na głowie. Nie wiem teraz, jak to doleczyć, staram się robić to naprawdę wszystkim. Używałam Nizoralu, używałam dziecięcych produktów, no i teraz przy dziecięcych dalej jestem. Tych szamponów Wam nie polecam, strasznie wysuszają, strasznie niszczą głowę, skórę głowy, dodatkowo przesuszają włosy, no i nie wiem, no jeżeli Was nie uczulają, to fajnie, ja po prostu mówię Wam, co sprawdza, a co nie u mnie. Co się nie sprawdza u mnie, więc nie musicie brać tego do siebie, jeżeli u Was się sprawdzają, to fajnie, cieszę się, bardzo fajnie, że tak jest. U mnie niestety się nie sprawdziły i Wam nie polecę.
Kolejny produkt będzie to kozie mleko, odżywienie, wygładzenie, krem do rąk i paznokci, skóra sucha. Zwykły taki krem z Ziai do torebki 80 ml. Całkiem fajnie nawilżał, szybko się wchłaniał. W sumie miałam go bardzo długo, bo kupiłam ten krem jeszcze przed wyjazdem do Warszawy, przed przeprowadzką, czyli było to jakoś, nie wiem, maj, czerwiec, czyli prawie rok temu. No i w sumie zużyłam go dopiero teraz, całkiem fajnie się sprawdzał, delikatnie właśnie nawilżał, całkiem, całkiem był fajny, więc mogę Wam go polecić, jeżeli lubicie produkty z Ziai. Ja całkiem za nimi przepadam. Kolejny produkt będzie to Lady Speed Stick, tutaj mam taki w sztyfcie. Używałam tego produktu na noc, po prostu po kąpieli nakładałam go na ciało. W ciągu dnia go starałam się nie stosować, ponieważ według mnie miał bardzo słabe działanie, praktycznie zerowe. Troszeczkę było czuć ten zapach na początku, później w ciągu dnia ten zapach się gdzieś ulatniał, już nie było tego działania produktu. Tak więc wykończyłam go po prostu kładąc się wieczorami właśnie spać. To po prostu po kąpieli sobie go aplikowałam, no i tak go skończyłam. Ładnie pachnie ta seria, więc możecie wypróbować, jeżeli u Was też skutkują i działają. Kolejny produkt z pielęgnacji będzie to Carmex. Carmex do ust uwielbiam, jest to najlepszy produkt do ust, jaki kiedykolwiek miałam. Za każdym razem, gdy jest promocja w Rossmannie 49%, zawsze go kupuję na zapas, aby nigdy mi go w torebce nie zabrakło. Jak widzicie, wykończyłam go do cna, jest tutaj wąziutki, nic tutaj już praktycznie nie zostało. Wolę tą właśnie wersję wyciskaną od tej wysuwanej, wykręcanej, a nawet tej wyciskanej jest w opakowaniu więcej. Kolejny produkt, taki malutki, maciupki, będzie to kredka z Catrice, kredka do brwi. Ja mam ją w odcieniu, miałam ją w odcieniu 020, no ale jak wiecie, mam jeszcze ich mnóstwo. Mam bardzo duży zapas, bardzo ją lubię, fajnie podkreśla brwi. Możecie zobaczyć jej efekty w każdym moim get ready, w każdym makijażu, nawet dzisiaj. Codziennie mam ją pomalowane brwi, więc fajnie się u mnie sprawdza i polecę każdemu z Was. Dalej skończyłam takie chusteczki z Alouette 30 sztuk. Są to takie bawełniane chusteczki, którymi ja wycieram po prostu wieczorami po umyciu twarzy, wycieram swoją buzię. Zamiast ręcznika używam właśnie takich chusteczek. Delikatnie dotykam do twarzy, ten nadmiar wody wsiąka w tą chusteczkę, delikatnie to zdejmuję. Ewentualnie możecie jeszcze sobie wycierać takimi chusteczkami nadmiar na przykład jakiegoś produktu, peelingu, ewentualnie maseczki, jeżeli taką aplikujecie.
Kolejny produkt będzie to Regenerum, regeneracyjne serum do rąk. Jest to taki krem właśnie do rąk w tubce. Powiem Wam szczerze, że dla mnie ten produkt nie miał żadnego działania, nie zauważyłam żadnego takiego pozytywnego efektu na skórze po tym produkcie. Ten nawet czerwony krem z Garniera o wiele lepiej działał na moje dłonie niż te Regenerum. Nie wiem, no może u innych się sprawdza, pojemność 50 ml za cenę chyba około 15 zł, więc nie wiem, czy się opłaca. Jeżeli u Was było ok, wszystko było w porządku, to fajnie, u mnie niestety żadnego pozytywnego takiego efektu nie zostawił. Trochę Wam poszeleszczę. Dobrze, dalej. Kolejnym produktem, jeżeli już jesteśmy właśnie przy pielęgnacji dłoni, będzie to właśnie Garnier. Tutaj wykończyłam kolejne opakowanie. Zawsze pamiętajcie, żeby sobie rozcinać te pudełeczka, bo ja kiedyś tego nie robiłam, wyrzucałam produkt, gdy już mi nic się nie wyciskało. A w momencie, jak zaczęłam rozcinać te pudełeczka, to okazało się, że drugie tyle produktu osadzone było na ściankach tego pojemniczka, więc naprawdę przez całe życie wywalałam tyle produktu, że głowa mała. Teraz po prostu sobie rozcinam, jestem pewna, że wykorzystam wszystko, za co tak naprawdę zapłaciłam. Wam też to polecam robić, bo wtedy bardzo dużo można zaoszczędzić. No i takie rozcięcie i korzystanie z tego, co jeszcze zostało w środku, starcza nam na praktycznie połowę kolejnego miesiąca, więc dla mnie ten krem na wielki plus, naprawdę super. Nawilża, szybko się wchłania, nic złego ze skórą nie robi. Bardzo dobrze widać efekty po jego stosowaniu. Kolejny produkt będzie to taki żel pod prysznic The Body Shop, malutka pojemność. Tutaj 60 ml, bardzo fajny zapach. Jest to zapach moringa. Cokolwiek to znaczy, nie sprawdziłam, nie przygotowałam się, nie wiem. Bardzo ładny, taki kwiatowy, delikatny zapach. Fajnie utrzymywał się na ciele, nie pienił się podczas właśnie kąpieli. Ale fajna pojemność taka właśnie na teraz, na wakacje, gdzieś jak wyjeżdżamy, no to możemy sobie kupić, wrzucić do torebki i mieć głowę spokojną. Był bardzo wydajny, starczył na naprawdę wiele, wiele kąpieli, więc mogę Wam go w zupełności polecić. Przedostatnim produktem i ostatnimi dwoma do demakijażu będzie to Nivea płyn do demakijażu oczu, ten dwufazowy. Bardzo go lubię, naprawdę jest genialny, oczy po nim nie pieką. Usuwa nawet wodoodporny makijaż, wystarczy na wacik nalać ten produkt, przytrzymać sobie przy rzęsach, delikatnie poruszać i zdjąć. Wszystko schodzi naprawdę bardzo szybko, bardzo dobrze. Mnie nie uczulił, ze mną jest wszystko w porządku. Mam już kolejne opakowania, pojemność to 125 ml. Bardzo fajny produkt, bardzo się cieszę, że go odkryłam, no i będę sięgać po niego teraz już za każdym razem. A jeżeli chodzi o demakijaż całej mojej twarzy z makijażu...
Demakijaż całej mojej twarzy. Będzie to Garnier, płyn micelarny 3 w 1, skóra wrażliwa. Usuwa makijaż, oczyszcza, koi twarz, oczy, usta, bezzapachowy, 400 ml, czyli 200 zastosowań. Ten produkt jest genialny, mówiłam Wam o tym nieraz. Po prostu jest tak mega wydajny. Naprawdę bardzo dobrze radzi sobie z usuwaniem makijażu. Wszystko usuwa z buzi, fajnie doczyszcza. Nawet jeżeli chodzi o demakijaż oczu tym produktem, to też wystarczy troszeczkę potrzeć sobie te rzęsy i bez problemu ten tusz nam schodzi. Naprawdę bardzo lubię ten produkt, fajnie się u mnie sprawdza. Jest to moje chyba już, nie wiem, 7. czy 8. opakowanie, nawet już nie liczę, tyle ich było. Bardzo go lubię, naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Nie uczula, nic po nim nie piecze, skóry nie wysusza. Jest naprawdę genialny. Kochani, to tyle w moim denku. To było wszystko. Postaram się właśnie zbierać teraz kolejne opakowania, staram się zużywać ich jak najwięcej. Kiedyś otwierałam 100 opakowań i czekałam po prostu, aż one się psuły, bo zawsze oszczędzałam, szkoda mi było ich używać. Używałam raz, otworzyłam 5 produktów, używałam jednego. Teraz nie, teraz stwierdziłam, że będę po prostu po kolei wykańczać kolejne opakowania. To tyle w moim filmie, więc dziękuję, mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i zapraszam do kolejnego. Buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa!